O, już, dobra. Okej, kozak. Okej! Może to i faktycznie jest jakiś wilkołak. Także cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku i teraz tak. W poprzednim odcinku zaatakował nas sam we własnej osobie In Your World, ten... To nie był Rake, nie? Jakby, nie, nieważne, dobra. I teraz tak, ostatnio bodajże chyba... Dobra, bo ostatnio wróciliśmy z tamtego, z tych jakby struktur podwodnych, które były na ziemi, które powinny być pod wodą, nieważne. I my dalej powinniśmy iść mniej więcej przed siebie, nie? Mniej więcej gdzieś w tamtą stronę powinniśmy chyba iść, mam taką nadzieję. Nie chcę znowu jakby chodzić po tych samych terenach, po których chodziłem ostatnio. Więc mam nadzieję, że... A nie, czekaj! Czekaj, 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 wiem gdzie. Góra, no tak, mogę się do góry teleportnąć. O właśnie! Bo tu jest teren, na którym jeszcze mnie nie było. No i teraz będę mógł sobie iść na przykład przed siebie. Mogę iść na przykład tam, nie? Tak! Tak! Jak ja mądry jestem! Dobrze, że ten teleport tu postawiłem, brawo! Okej, to mi się nie podoba. To mi się nie podoba. I to bardzo to mi się nie podoba, bo to nie był dźwięk, którego znam. To był dźwięk, którego raczej nie znam. Od następnego odcinka spróbujemy szukać... Okej, dobra, ja się cofnąłem. Poszedłem jak zawsze w złą stronę. Bo się wróciłem! I wróciłem do tego samego miejsca, co wczoraj szukałem tych rzeczy. Brawo! Ale kroków se narobię, nie? No tragedia, tragedia. Ale bez kitu, coś tak dziwnie hałasuje przez cały czas, tak w tyle jakby. Taki, nie wiem, taki jest... Jakby dźwięk kruka? Jakiegoś wilkołaka, wilka? Coś tego typu? Nie wiem. Nie wiem, jak robi wilkołak. Nie wiem, czy w ogóle wilkołak jakoś daje oznaki, że on tu gdzieś jest. Jakby nie ma wilkołaków chyba, nie? Ale jest murder. Z siekierą, znalazł siekierę, dobrze, w pniu zostawił. Ej, stary, mam coś dla ciebie. Pa. Chcesz jajuszko, tak? Chcesz jajko? A ty! A, dobra. To jajko jest bez sensu, bo ono nie działa.
A few moments later.
O, już, dobra. Okej, kozak. Okej. Może to i faktycznie jest jakiś wilkołak. No. Ty, może zgadłem faktycznie. O.
O! Random trap. Co? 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 A full creature detected your presence? Co? Co to jest? O Jezu. Okej, a ktoś zabił tradera! I tam pisało jeszcze, że a fool creature detected your presence. Miałem rację z tym wilkołakiem. Wilkołaki mnie będą gonić. No dajże spokój, człowieku. Okej, faktycznie miałem rację z tym wilkołakiem, wiecie? Faktycznie jakiś taki wilkołak mnie jakby goni. No i tam był ten trader jeszcze, nie? W sensie ten trader, no tak, trader, ten handlarz, nie? I coś go normalnie ubiło. I ubił tradera, a może bym chciał od niego wyhandlować na przykład gąbkę. Nie, gąbkę nie, on gąbki nie ma, to jest zbyt drogocenny okaz. Dlaczego tu jest ziemia? Blok trawy. Co tu robi blok trawy? Nie mam zielonego pojęcia. I wiecie, co jest najlepsze? Że znowu się chyba cofam, nie? To jak zaraz się okaże, że zaraz wyjdę gdzieś na polanę jakąś, którą już kojarzę, na której byliśmy z paręset razy już, to ja normalnie dostanę, nie wiem, szał. O, dobra, jest jakaś dżungla. Panie kolego, nawet nie ma pełni. Tak, bo chyba jeżeli to jest wilkołak, to wilkołak chyba wychodzi w... Okej. Wilkołak wychodzi chyba w pełni, nie? Jak jest pełnia księżyca, to wtedy wychodzi wilkołak, tak mi się wydaje, bynajmniej tak jest we wszystkich filmach. Słyszycie ten powiew wiatru? Czekaj, czy my tu byliśmy znowu? Tak, my tu byliśmy! A tego... Okej, tego gościa nie kojarzę. O! O, Jezu, zombie, cześć. Pójdziemy sobie w tamtą stronę, bo tam na pewno nie byliśmy. Okej. Okej, głodny jestem, czekaj, ja muszę coś zjeść. Nie mam nic do jedzenia praktycznie. Jezu, jest źle. Tego gościa nie kojarzę w ogóle. Nie kojarzę go z twarzy kompletnie. Może dlatego, że ma po prostu twarz rozwaloną, jakby to też jest powód. Czyli teraz będziemy się zajmować wilkołakami, wampirami i innymi jakimiś dziwnymi stworzeniami, tak? Super. Jak się nazywa? Te wszystkie potwory pochodzą z tej, nie? Z Pensylwanii chyba, nie? No, było coś takiego, że z Pensylwanii to wszystko pochodzi niby. Ja bym chciał wyjść z tej dżungli, ponieważ ja nie mogę być za długo w dżungli, bo mi się komputer spali. O Boże, serio? My gówniaku, dobra. Wow! Czy on mi będzie takie jumpscary robił?
No chłop mi jumpscary robi bez kitu. Ej, ale zauważyliście jedną fajną, ciekawą rzecz? Murder, kiedy go nie zauważyłem, nie? Kiedy stał w miejscu i patrzył na mnie, schował po jakimś dłuższym czasie, schował swoją piłę łańcuchową, nie? I uciekł. Czy to oznacza, że murder potrzebuje atencji? Ja nie wiem, czy ja się cofam, czy ja idę gdzieś dalej, ja nie mam pojęcia, jakby ja już nie ogarniam, naprawdę, jestem tak głęboko nie wiem gdzie, że no jakby no jest źle. Jak się okaże, że zaraz wrócę do domu, przecież nie wiem, czy to jest możliwe w tak krótkim czasie, bo jednak jestem te 6 km, 6 km, 6000 kratek od domu, nie? Ale jeżeli faktycznie wrócę zaraz do domu, to normalnie no, nie wiem, co ja zrobię. Będę najbardziej pechowym człowiekiem, no. Ja nawet nie chciałem do domu. Co? Co mnie goni? Co? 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 Co to jest? Co? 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 Ja nie wiem, co mnie goni nawet. Co to jest? Co? Ja tego kompletnie nie kojarzę. I wiecie, co jest najlepsze? Ja tu chyba też byłem nawet. Znowu, ej, znowu ten sam trader jest. Ej, kolego! Pokaż mi swoje towary. Wow! Co to jest? Mówiłem, że wilkołak jakiś będzie! No wiedziałem po prostu. Wiedziałem, że wilkołak będzie. Jezu, czekaj, czekaj, bo to... O Jezu, dobra, ty, bo... No, okej. Cześć! Na ciebie jest jakiś ten? A, jakie ty masz niebieskie oczy, kolego. Mogę cię ubić? Tak, mogę cię ubić. Dobra, dawaj, chodź, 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 na solo, chodź na solo, chodź na solo. O, dobra. Czy właśnie z handlarza wyszedł wilkołak? A full creature is planning your demise. Człowieku, dopiero co z nim walczyłem, co ty w ogóle gadasz w tym momencie? Jakie basy są w ogóle? Dlaczego tak? Jezu, zaraz mi słuchawki eksplodują. Co tutaj się dzieje? To ten sam wilkołak przez cały czas? Czy to jest jakaś banda innych wilkołaków? A łazem w potylicy znowu. Co to jest za dźwięk? Takie ale basy są, co jest? O Jezu, ale jak? O, już minęło, nieważne. Ty! No nie gadaj, że ja znowu jestem w tym samym miejscu. Tak, ja to był... Co się dzieje? Jak to jest możliwe? Jaka jest szansa na to, że przez cały czas krążę wokół tego samego miejsca?
Idziemy prosto przed siebie, prosto idziemy. Człowiek chce pozwiedzać, nie może, bo przez cały czas się wraca. Dogman, tak? Dogman. Dogman, czyli wilkołak, dobrze. Czyli dobrze mówiłem, wilkołak. Ale ja mam spryt, ale ja jestem dobry w zgadywanki. Dobrze, ja powinienem grać w jakieś kalambury. To są kalambury? Nie, nie, nie pamiętam, nie wiem. I też ciekawe, nie? Że pod koniec poprzedniego odcinka mnie zaatakował In Your World. W sensie ten krzyż jakby, to nie wiem jak on się nazywa. My tu byliśmy też, czyli my przez cały czas krążymy wokół tego samego miejsca. Naprawdę? A ja nie mam pereł, nie? Nie, bo jak debil zostawiłem je w skrzynce tam w wiosce. O Jezu, ale na szczęście mam teleport, więc jak coś to się tam po prostu teleportnę. I znowu chyba ten sam wilkołak. Piszcie oczywiście w komentarzach, jakie modyfikacje bym mógł dodać do tej serii, żeby bardziej urozmaicić tą serię, nie? Okej, one się znowu... Lamy się na mnie patrzą. Lamy! Lamy się lampią na mnie. Jezu. Jeszcze nigdy się tak bardzo na mnie lamy nie patrzyły, nie? Wow. 4 lamy, oho. Cześć, nie patrzcie się na mnie. Dobra, słońce jest na środku. O, a i też czytałem komentarze wasze. O Jezu, tak. I okazało się, że niektóre te rzeczy na niebie to mogą być struktury, ale też mogą być jakby moby, nie? To są też moby, jakkolwiek to brzmi, ale to też są jakby postacie, jakby te potwory po prostu, nie? Co ja mówiłem? A, że te rzeczy na niebie, te jakby takie bloki, te jakby takie trójkąty, kwadraty, to też mogą być moby, nie? Które po prostu się respią i dlatego potem znikają, nie? Ale też mogą być struktury, chociaż struktury chyba... Nie, jedną spotkałem strukturę, nie wiem, czy spotkałem więcej struktur. Na pewno te wyspy, nie? Okej, czyli mnie tu jeszcze nie by... O! Okej, ocean, super, fajnie, o morze, wow, kozak. Może tu coś znajdę ciekawego, mam nadzieję. No i znalazłem. Delikatnie kojarzę tą wioskę. Jeżeli zaraz się okaże, że ja tu już byłem. I chyba faktycznie już tu byłem, wiecie? Ja tu już byłem chyba. Bo kojarzę... No nie! No ukradło mi! No rzeczy mi kradną! Mewy mi rzeczy no nie! Tragedia! Tak, dobrze kojarzę to miejsce. Tak.
Ja tu już byłem. Dlaczego? Przez cały czas cofam się do tego samego jednego miejsca. Ciągle powtarzam te same miejsca. Ja już... Możecie się tak na mnie nie patrzeć, proszę. Dzięki. Wow, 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 wow. Co? Co? Czekaj, czekaj, co? Dlaczego tak? Co? Lejeń! Lejeń, pomóż! Pomóż mi! No nie uciekaj, tylko pomóż mi, no! Dlaczego mi się noc włączyła nagle z deszczem? Czy ja coś zrobiłem, czy co? Czy może tak powinno być? A, dobra. Nie, to raczej nie on. Okej, znowu mi serce bije. To raczej przez tego murdera tak coś mi się wydaje. Nie wiem dlaczego, mam takie po prostu przeczucie. Okej, dobra. Zbierają, wszyscy się zbierają, super. Mhm. Już to czuję na plecach, nie? Że się wszyscy zbierają. O! Słyszeliście? Schował piłę. I zaraz będzie uciekał, Jezu. Mam złe przeczucie co do czego. Daj mi łódkę. Ale mi laguje znowu. Ała. Ale jak? O Jezu. Wioska. Okej, to kolejna wioska. Super, dobra, lecimy tutaj. Nawet się nie prześpię, ale będę miał spawna przynajmniej, nie? To jest ważne, że będę miał przynajmniej spawna. To jest najważniejsze jak na razie. Przeczekamy sobie tą noc i z rana pójdziemy... No po prostu pójdziemy dalej, no. Z rana, jak tylko minie ta noc, nie? Ten z deszczem. Dobra, wiecie co, nie ma chyba po prostu stać tutaj w wiosce i czekać, aż ta deszcz minie, bo i tak jakby będę czekał i czekał i czekał. Wolę faktycznie tak trochę się przejść, bo co może się stać takiego niedobrego, nie? Czekaj, może ubiję sobie tych bizonów. Trochę sobie mięska wezmę. No dobra, teraz tak, idziemy przed siebie. Okej, to mnie jeszcze nie było. Okej, bo tutaj jest las Slendermana znowu. Ja nie chcę tutaj wchodzić znowu. O nie, o nie, nie, no serio. Będę miał śnieżki na kogo? Na murdera ewentualnie. Żeby w niego postrzelać. Dobrze, dobrze, będę go strzelał śnieżkami. O to chodzi, dobrze. Dobra, słuchajcie, przydałoby się właściwie już powoli zaczynać szukać tego enderu, nie? Tego endu faktycznie, portalu do endu, żeby potem już się z tym nie męczyć. O, cześć! Myślałem o twoim lesie. Nie, nie lubię twojego lasu. Śmierdzi! Pod lasiem, nieważne. Dobra, chodźcie. Idziemy po prostu. O, jest! A propos murdera. Masz!
Śnieżką w mordę. O! Ale się wkurzył, ty! Człowieku! Aaaa! Masz śnieżką w mordę, trzymaj! Jezu, on nie lubi. On definitywnie nie lubi śnieżek, wiecie? Nie wiem, czy da się pokonać tego murdera jakkolwiek, nie? W sensie, że nie po prostu, że on po prostu znika. Ej, zabrano mi wszystkie te... Ała! Ała, dobra, ej, czego mnie obije? Ała, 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 boli, boli. Nie, aha, ua. Czemu nagle dzień jest? Co jest? Co się dzieje z tą pogodą? Raz jest noc, raz jest dzień? Co jest? Pogoda nie działa. Co? Nie wiem, no nie, nieważne. Dobra, słuchajcie, teraz tak, mam ten portal, nie? Ten portal sobie już wyjmę nawet. Gdzieś go tutaj sobie postawimy, żeby się przeteleportować do tych skrzynki, bo tam najprawdopodobniej mam perły. Bierzemy te perły, potem robimy sobie te endowe perły, enderowe, nie wiem, nie pamiętam, jak one się nazywały. Gdzieś w trawie, dobra, nieważne. Tu wioska chyba, nie? Powinna być, czekaj. Dawaj. Okej, dobrze, dobrze trafiłem, okej. Mam perły, ale nie wiem, czy to mi starczy, raczej mi nie starczy tyle pereł chyba, nie? Nie powinno mi starczyć, no. Dobra, ale najważniejsze jest to, żeby tylko znaleźć sobie ten portal, nie musimy dzisiaj jeszcze go aktywować. Najważniejsze, żeby go po prostu znaleźć. Okej, coś takiego chyba. I tam mogę zrobić tak? Tak! Mam, okej. Oko Endera. Dobra, mam to, co chciałem. I teraz tak, to się robiło jakoś, jeżeli dobrze pamiętam, bynajmniej tak było w starych wersjach Minecrafta, że jeżeli puszczę te oko Endera, to czysto teoretycznie powinno mi wskazać, gdzie jest faktycznie End, nie? I powinno spaść, nie? Czy nie? Czy pęknie? Tak! Okej. Ale chyba nie za każdym razem, nie? A może za każdym razem? Nie pamiętam już. Ej, czekaj, czekaj! Ty, dobra. O nie, ale zem... Dobra, wiecie co, chyba szybko cofnę się po portal. Szybko się cofnę po portal. Już kij w te skrzynki, wezmę sobie tam ten portal. I w razie czego, gdybym znalazł faktycznie ten portal do Endu, chociaż nie wiem, czy to jest, czy to dzisiaj na pewno znajdę. Wezmę sobie ten portal Endu, ten portal, po prostu portal. Teleport. I gdybym znalazł, to postawię sobie właśnie tam, nie? Musimy znaleźć ten portal do Endu. Musimy, po prostu, żeby zakończyć! Zakończyć tą męczarnię w końcu. O. Z tymi potworami wszystkimi. Cześć. I teraz tak, gdzie my powinniśmy iść? Przed siebie, nadal przed siebie, dobra. O!
O tym właśnie mówiłem. Mhm. Że chyba są do 3 prób, mi się wydaje. Dobra. Czyli musimy trochę jednak faktycznie oszczędzać. Trochę. Musimy oszczędzać sobie te perły w razie czego. Teraz tak, daj mi zróbmy szybko łódkę. Chyba nie mam łódki, nie? Nie, nie wiem nawet. Nie mam łódki, bo gdzie zgubiłem łódkę, nie wiem. Jak można łódkę zgubić, człowieku? No bez kitu zgubiłem łódkę, ja nie wiem jak ja to robię, ja wszystko gubię, bez kitu, człowieku. Dobra, ała, Jezu. Lecimy, lecimy, lecimy przed siebie, dalej przed siebie. Mi się wydaje, że raczej nie będzie skrętu. O, cześć! Slenderman wyszedł ze swojej jamy w końcu. Ze swojej jamy jaskini, nie wiem jak się nazywa, to jest jaskinia. Okej, my to byliśmy już, pamiętam, tam była ten list. Mam w ogóle ten list. Co to jest? Co tu się stało? Co to jest? Co? Co? Co wyście mu zrobili? To jest ten wilkołak pewnie. Jakie chore. Ten aż się zesrał ze strachu jajkiem. Daj mi to jajko. Lecimy przed siebie. Dalej przed siebie. Przez cały czas. Przed siebie. Dobrze. Boso przez świat. O, cześć, dzień dobry. Znowu się Slenderman pojawił. Czy on teraz będzie znowu się pojawiał przez cały czas? Naprawdę? Oła, czekaj ty, bo mnie laguje znowu. No i łódkę. Daj mi tą łódkę. O, teraz tam. Okej, trochę sobie pobiegnę, mniej więcej gdzieś tam. Mniej więcej gdzieś w jakimś momencie się po prostu zatrzymam i tam skończymy materiał, bo nie wiem jak z czasem mi wyjdzie. Wioska, znowu wioska. Okej, to przez cały czas są same wioski, ja nie wiem co, czemu tak. Wszędzie są wioski jakieś. O! Okej, świat mi się nie renderuje już. No dobra. Jak zresztą, jak widzicie, że świat mi się nie renderuje powoli. Dobra, wiecie co, bo to będzie męcza. O, teleport! Dobra. To jest dobry pomysł, to jest dobre miejsce, aby tutaj zakończyć film jak na razie. Sorry, że tak krótko, ale no niestety nie mam, powoli już mi się kończy czas, więc tutaj postawię sobie wioska 2. Także tak. Także no a dzisiaj to tyle, dzięki za oglądanie i oczywiście jak zawsze widzimy się do następnego. Na razie, siema, dzięki, na razie.